Kamil Wojciechowski, przed galą FEN 45, witam.
Cześć wszystkim.
Tak na marginesie przypominam sobie, chyba ostatni raz rozmawialiśmy w Ostrowie Wielkopolskim. Dramatyczne to były okoliczności, tam <laughs> doszło do pożaru hotelu. Dziś trochę chyba więcej luzu, więcej spokoju i mniej tych nerwów, jeśli chodzi o ten twój występ.
O, nawet przez chwilę zapomniałem, że występuję, jest chyba tak beznerwowo, bo sobie tak zaczęliśmy wspominać i uciekłem myślami do tego Ostrowa. No, jakaś to tam dodatkowa przygoda będzie o czym opowiadać, nie? No właśnie, mamy teraz o czym gadać przynajmniej.
No właśnie, dobrze się zaczęło, rozkręciliśmy się.
Bardzo, bardzo bezstresowo, przez chwilę tak z wagą, znaczy może nie, że bezstresowo, to robienie wagi tyle co mnie nerwów kosztuje. Jestem w szoku, jak ja funkcjonuję na takim deficycie kalorycznym, co jest mnie w stanie drażnić i mój poziom tolerancji spada do minus 10. Straszne to jest. No, to tak a propos bez stresu, ale tak to wszystko pod kontrolą. Uczę się tego też, dużo rzeczy się dowiedziałem. Wczoraj robiłem wannę, pomógł mi Czarek i jego koledzy, Kamil, dziękuję. Dużo rzeczy się uczę, takich związanych właśnie z robieniem wagi, z ładowaniem po tej wadze, co z sobą wziąć, już wiem, na drugi raz muszę zapamiętać. Także będzie to jeszcze kolejnym razem bardziej profesjonalne z mojej strony, aczkolwiek już jest ogromny przeskok i nie umiem się doczekać po prostu, jak to wszystko wyjdzie teraz. Tak przysłowiowo Kamil 2.0, jak będzie się czuł i będzie wyglądał, jak zawalczy.
Kamil 2-0. No właśnie tak się zastanawiam, powiedziałeś o tej wadze i o tym, że to strasznie ci irytuje, że to jest dla ciebie strasznie męczące. No, wielu zawodników mówi, że teraz wejście do klatki to już przy tym wszystkim, co się przeżywa przy okazji robienia wagi, to jest dobra zabawa i to już jest wreszcie przyjemność.
Faktycznie, jakby myślę, że zbija ten poziom stresu teraz przed tą walką mocno. I to nie jest tak, że mnie robienie wagi denerwuje, <laughs> tylko ludzie mnie zaczynają denerwować i pewne sprawy mnie zaczynają denerwować, których na co dzień może nie dostrzegam, albo jestem po prostu na tyle odporny, że jakby puszczam to płazem, ale że tak powiem, w ludzkich interakcjach jest dużo zbędnych interakcji.
Ja tak wczoraj patrzyłem podczas Media Day, dobrze nie podszedłem, bo tak myślę, podejdę może, ale widzę taki rzeczywiście z kapturem może, a teraz się wszystko wyjaśniło, to rzeczywiście cała ta sytuacja tak cię denerwowała.
Troszkę tak, ale już po wszystkim udało się. Super, dziękuję. <laughs> O właśnie i tak a propos tutaj tego miejsca też, bardzo fajnie jest to wszystko zorganizowane.
O, proszę bardzo.
Mamy Blisko hotel, blisko hali, blisko tej sauny, co rano byłem. Hala, co prawda przy szkole, ale ja się domyślałem, że jak pod Warszawą, to to nie będzie zwykła, bo do niedawna byłem nauczycielem, zwykła sala gimnastyczna w szkole, bo byłem też kiedyś na takim turnieju w Warszawie właśnie przy szkole na sale i to była hala. No i wszystko jest tutaj nowe, wygląda to bardzo fajnie. Ja może nawet jestem fanem większym takich kameralnych gal niż wielkich takich eventów w kolosach typu Tauron Arena, Stadion Narodowy. Wiadomo, to jest inne doświadczenie. Fajnie by było też kiedyś zaliczyć taki turniej, ale takie kameralne mają swoje. Bardziej mi to właśnie przypomina takie rozgrywki sportów amatorskich, z których ja się wywodzę i się czuję po prostu komfortowo w tym też.
No właśnie, powiedziałeś o komforcie, to w szkole też rozumiem, tak jak wspomniałeś, czujesz się komfortowo. Szkoła to jest takie środowisko, w którym dobrze się odnajdujesz.
No tak, muszę znaleźć tylko kamerlik WF-isty i pójdę sobie tam, jak mnie coś zdenerwuje, to po prostu tam pójdę sobie odpocząć i się wyciszyć.
Bardzo dobrze. Mówiłeś tutaj o różnych sytuacjach, które są mniej lub bardziej stresujące. Chyba nie pomyliłem się, jeśli powiem, że widziałem cię, że pamiętam cię, wspominam cię jako komentatora jednej z ostatnich gal FEN.
Tak, właśnie też w Ostrowie, poprzedniej gali FEN. Super doświadczenie, chciałbym tam wrócić, Polsat, weźcie mnie. Bardzo fajnie, ja uwielbiam środowisko sportów walki, ja się tym interesuję na co dzień, ja tym żyję, ja to oglądam, śledzę to, a że mogłem to robić w ramach pracy, przygotowania się jako komentator, to było dla mnie, no, to naprawdę, nie, taki zastrzyk pozytywnej energii, praca, nie mogę powiedzieć z panem Andrzejem Janiszem, z Andrzejem Janiszem, bo się denerwuję. Mam nadzieję, że go jutro, nie wiem, czy kto komentuje, ale że go spotkam. Super doświadczenie, nowa umiejętność, pozytywny stres, taki naprawdę to jest coś, co ja na przykład mógłbym robić, wiem, że chciałbym teraz to robić, więc no tak jak mówię, ja oczekuję tego od życia, że właśnie będę robił takie rzeczy, do których mam pasję, do których mnie ciągnie, a niekoniecznie, że człowiek wstaje rano i no, widziałeś Dzień Świra, nie? Tak to trochę wyglądało już ostatnio, więc no, musiałem coś w życiu zmienić.
Prawda? Tak się zastanawiam też nad tym, bo czasami jak się rozmawia z zawodnikami, to oni mówią, a co wy tam gadacie, to wy nic nie wiecie, stoicie za tym mikrofonem i sobie tam opowiadacie różne historie, to żadna to robota, jakie to proste jest. No właśnie, a ty stanąłeś po tej drugiej stronie, znalazłeś się po tej drugiej stronie mikrofonu, trzeba było mówić, opowiadać, trochę wyjaśniać, troszeczkę komentować. Jak to odbierasz, jeśli chodzi o tą drugą stronę mikrofonu?
Jest to wyzwanie, no niestety ja jestem takim lekko duchem, jeśli chodzi o język, bardzo dużo takich Nie wiem, czy gramatycznych błędów popełniałem, po prostu wypowiadam się, na przykład mówię, że próbuję wstawać do góry, no to Andrzej mi zwraca potem w przerwie uwagę, nie idzie wstawać do góry, nie? No takie, dużo takich rzeczy.
Nie cofa się do tyłu, oczywiście.
Tak, dużo takich rzeczy człowiek mówi, o których nie myśli, a to jest niepoprawne i gdzieś tam wytrawniejsze ucho gdzieś tam jakby to dostrzeże i powie, ten Wojciechowski to jest jakiś nieuk i głupek.
Nie, to tak nie powiem, bo to się trzeba uczyć wszystkiego, to wiadomo.
Śmieję się, ale tak jak mówię, jest to umiejętność, ja zdawałem sobie z tego sprawę, jak rozmawiałem z Andrzejem przed galą i zrobił mi taki mini wykład, to dopiero jakby zrozumiałem, na co ja się zapisałem, więc mówię, okej, nie, no ale bardzo mnie przeprowadził, zrobił mi takie, za rączkę mnie prowadził bardzo długo, potem troszkę mnie puszczał, taki, jeżeli chodzi bo ja jestem i trenerem, i nauczycielem, to Andrzej też jest dobrym trenerem, nauczycielem i, że tak powiem, poprowadził mnie dobrze, przeprowadził mnie dobrze, wprowadził mnie w ten proces. I fajnie byłoby, żeby, wiadomo, mi to też już naturalnie przychodziło i po prostu muszę się tym cieszyć i robić troszkę taki może dodatkowy show i popisać się troszkę tym, co wiem na temat tego sportu, jeśli chodzi o wiedzę i takie, no, że znam się też od takiej strony sportowej jako specjalista.
Czyli zamierzasz wrócić jeszcze za mikrofon, chciałbyś przynajmniej.
Chciałbym, tak, ale co wyjdzie, to czas pokaże.
Na pewno wiemy, że jutro wyjdziesz do klatki i że jutro będziesz tutaj toczył pojedynek z rywalem, tak jak na pierwszy rzut oka się wydawało, no nie, no nie wydawało się, bo to przecież to było widać, no warunki fizyczne jednak gorsze od twoich.
Jeszcze tylko wtrącę, bo będę komentował galę w czerwcu, co prawda nie w Polsacie, galę SBS, Seaside Battles Dziwnów w Szczecinie. Muszę tutaj rozpromować mojego menadżera Piotrka Janusza, na którym walczyłem dwa razy. Świetny event, świetni ludzie, sportowcy z potencjałem. Tam jest amfiteatr w Szczecinie, będzie naprawdę konkretna gala.
No w Szczecinie zawsze jest super klimat.
Wspieramy takie gale, świetni sportowcy, trzeba wspierać takie gale, ona ma naprawdę potencjał, jest to ciężka branża, więc kto może, zapraszam do oglądania, kupowania biletów i tak dalej. A co do mojego przeciwnika, faktycznie jest...
No też zapraszamy do oglądania tej walki.
Oczywiście, że tak. Mój przeciwnik, wiedziałem, że będzie niższy, ale jest znacznie niższy. To mówiłem też przy jakimś wywiadzie przed chwilą. Ewidentnie szacunek dla chłopaka, odważny chłopak, z charakterem chłopak i przyleciał, i wagę zrobił. Mówię, wcześniej 4 osoby tutaj odmawiały z różnych przyczyn, nie chcę nawet wiedzieć jakich, bo to już jest po prostu tak nagminne, że nie chce mi się tego słuchać. Także i mówię, tak widać, że ma i w życiu, i w walkach takie podejście, że charakterny jest i idzie do przodu. A poza tym moim zdaniem bardzo miły, sympatyczna osoba, sprawia wrażenie takiej z wyglądu, z zachowania i też w takich, jak gdzieś oglądałem jego walki, że tam szacunek po walce, czy Przez każdą rundę tam sobie misiaczka skleja, przybija piątkę i tak dalej, ale mówię, to tak, co ja odnoszę wrażenie, ale no niestety jutro będziemy się bić, a potem faktycznie możemy sobie zbić piątkę. No dziękuję mu, już teraz mogę mu podziękować za to, że przyjechał, a to jest tylko sport i po prostu niech wygra lepszy. Ja w siebie wierzę bardzo i tyle, no.
I świetna puenta w takim razie. Dziękuję ci za rozmowę i czekamy na jutrzejszą walkę i też sobie posłucham tego czerwcowego występu za mikrofonem, a czemu nie?
Super, fajna rozmowa, dziękuję.
Dziękuję bardzo.